Reus to gra, w której jest się planetą. No, bogiem czy innym duchem planety. I ma się pod kontrolą gigantyczne kolosy zdolne tworzyć przy pomocy uderzenia pięścią lub tupnięcia o glebę oceany, lasy, góry, bagna i pustynie. Tak, tworzą ekosystemy fochnięciem, stuknięciem. Gra wygląda jak dwuwymiarowy klon Populusa czy innego Black and White. Owszem, ale nim nie jest. Reus to jedna z tych gier, które sprawiają, że czujemy się, jakbyśmy po upolowaniu kuropatwy rozcięli jej brzuch, a ze środka wysypałyby się brokuły. Zaraz, co? Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako quaz i opowiem wam, o co biega w Reusie, grze wydanej jedynie na pecety. Oto ładna, czysta, martwa planeta. Niestety z jakiegoś powodu trzeba ją zasiedlić robactwem, <clears throat> to znaczy ludźmi. Cóż, taka rola natury. A oto nasi giganci, skalny, leśny, wodny i bagienny. Za ich pomocą będziemy terraformować tę nieożywioną kupę skał i przemieniać ją w raj dla zasiedlających planetę niewdzięcznych kreatur, to znaczy ludzi. Wygląda to na grę o otwartej strukturze, w której dłubiemy sobie w planecie, tworząc lasy, rozrzucając zwierzątka, mutując rośliny w inne rośliny i tak dalej. Ależ to mylące wrażenie. Tak naprawdę to bardzo rygorystyczna gra logiczna, która tylko pozornie jest otwartym sandboxem. Teren koło każdej wioski składa się z małej ilości skrawków lądu, na których możemy coś umieścić, więc zmieści nam się bardzo ograniczona liczba obiektów. Obiekty te możemy mutować, przemieniając w inne obiekty, dodawać im różne właściwości i tak dalej. I wszystko ma określone symbiozy, w które może wejść. Na przykład dany owoc może dawać o wiele więcej jedzenia, jeśli w pobliżu rośnie odpowiednie drzewo, a obecność stosownych minerałów może zwiększyć przyrost bogactwa lub też rozwoju technologicznego, jeśli na danym terytorium występuje określony gatunek zwierząt. Nasi wieśniacy, to znaczy worki krwi, to znaczy podda- <clears throat> wierni. Nasi wierni tworzą w osadach projekty, których wykonanie w odpowiednim czasie pozwala ulepszać możliwości gigantów i dawać im nowe moce. A same zadania polegają zwykle na osiągnięciu określonego poziomu pożywienia, bogactwa lub technologii w ograniczonym czasie. I tu kończy się nasza wolność, a zaczyna naprawdę złożona gra logiczna, polegająca na kombinowaniu, jak ułożyć dostępne rośliny, zwierzęta i minerały na tych kilku polach terenów w pobliżu osady, aby dostarczyć workom mięsa, <clears throat> to znaczy wiernym, jak najwięcej zasobów. Problem w tym, że te powiązania nie mają logicznego sensu, więc wszystkich symbioz musimy się praktycznie uczyć na pamięć albo dziesiątki razy czytać opisy obiektów. No bo czemu niby obecność krzewów truskawkowych miałaby zwiększać produkcję pobliskich jagód?
Wszystko to jest bardzo umowne, więc niełatwo to spamiętać, a na wyższych poziomach pamiętanie tego, co z czym się łączy, jest kluczowe. No i z czasem nasze nędzne pędraki, <clears throat> to znaczy wierni, mogą stać się chciwi i zaatakować inne osady, a wojna, jak wiadomo, nie jest niczym dobrym. I nigdy się nie zmienia. Chciwość możemy blokować, wywołując w poddanych trwogę. Bo jak wiadomo, gdy trwoga, to do Boga. Szkoda tylko, że recepty na trwogę są równie umowne. No bo dwa krzaki czegoś tam to nie to samo, co gorejący krzew albo porządny potop. Ale nie zrozumcie mnie źle, Reus to fajna gra z bardzo przyjemną dla oka klimatyczną oprawą i świetnie skonstruowaną mechaniką tworzenia ekosystemów. Niemniej ktoś, kto kupi to szukając symulatora Boga w stylu Populusa czy Black and White, może się zdziwić, jak bardzo się pomylił, a sama zabawa oparta jest na nieco zbyt umownych założeniach, których trzeba się uczyć na pamięć. Niemniej jest tu wiele niezłej zabawy i solidne wyzwanie, które zwiększa się wraz z kompetencjami gracza, bo im lepiej prosperujące osady nauczymy się tworzyć, tym trudniej jest utrzymać ich równowagę. No i zawsze, jak już wszystko zawiedzie, możemy posłać te nędzne istoty prosto do piekła, wypiętrzając góry pod nimi, topiąc ich w oceanie albo zwyczajnie unicestwiając ciosem kamiennej pięści o wielkości meteorytu tunguskiego. Udanego ożywiania i unicestwiania całych cywilizacji. Game on!